10 września 1945 roku podczas próby uboju koguta pochodzący z Colorado farmer Lloyd Olsen przez przypadek uczynił to w taki sposób, że pomimo pozbawienia go głowy ptak żył przez kolejne 18 miesięcy. Z powodu źle wykonanego uderzenia większość pnia mózgu pozostała nienaruszona. Mike, bo takie imię nadano kogutowi, stracił możliwość widzenia i gdakania, ale za sprawą ocalonego ucha nadal słyszał i reagował na otoczenie. Widząc, z jakim niezwykłym zjawiskiem ma do czynienia, Olsen zaczął organizować pokazy, na których przez kilkanaście miesięcy zarobił niemałe pieniądze. Karmiony płynami i drobnym ziarnem, kogut zdążył nawet przytyć ponad 2 kg. I być może przytyłby jeszcze więcej, gdyby nie brak strzykawki, którą Olsen na co dzień odsysał wydzielinę z przełyku ptaka i której zapomniał ze sobą zabrać po jednym z pokazów. Z powodu śluzu uniemożliwiającego oddychanie, po 18 miesiącach od ścięcia głowy Mike dokonał żywota.